Aby wygrać z chorobą alkoholową, nie należy walczyć, bo to przeciwnik za potężny. Jedyną skuteczną taktyką jest tu kapitulacja. Jeśli podejmiemy ten krok, to jesteśmy w połowie drogi. Druga połowa to świadomość, wiedza, jak działa choroba alkoholowa. Im więcej wiemy o sobie, o naszej chorobie, tym łatwiej przyjdzie nam się zmierzyć z trudem, jakim jest wychodzenie z uzależnienia. Ja nazywam się Rafał i chciałem Was serdecznie zaprosić do serii podcastów o roboczej nazwie Drogowskazy na drodze trzeźwienia, której głównym celem jest poszerzenie oraz popularyzowanie wiedzy na temat choroby alkoholowej. Sam podcast jest częścią witryny internetowej codzienne motywacje kropka p l, która jest skierowana głównie do osób uzależnionych od alkoholu, osób, które zerwały z nałogiem, nie piją oraz osób chcących coś zmienić w swoim życiu. Zapraszam do audycji. Mechanizm iluzji i zaprzeczeń. Czynny alkoholizm to życie w systemie iluzji i zaprzeczeń. Alkohol osłabia zdolność do racjonalnego postrzegania świata, czego konsekwencją jest wchodzenie w myślenie magiczno-życzeniowe. Czynny alkoholik odgradza się od bolesnej rzeczywistości i wygodnie urządza się w świecie własnych złudzeń. Im głębsze uzależnienie, tym silniej działa system iluzji i zaprzeczeń oraz tym trudniej jest przerwać te błędne koło. Osoba uzależniona szuka powodów, aby przed samym sobą móc się usprawiedliwić, a bardzo często wręcz przekonać o słuszności sięgnięcia po alkohol, mimo narastającej świadomości o negatywnych konsekwencjach wynikających z picia. W efekcie działania tego mechanizmu powstaje system przekonań na temat picia, który znacznie utrudnia zauważenie problemu. Osoba cierpiąca na chorobę alkoholową tłumaczy sobie na przykład, że przecież większość ludzi pije, w efekcie nie widzi powodów do zerwania z nałogiem. Wręcz przeciwnie, znajduje wiele uzasadnień ku temu, by tkwić nadal w czynnym alkoholizmie. Mechanizm iluzji i zaprzeczeń powoduje, że osoba uzależniona jest zbyt słaba, by samemu poradzić sobie z nałogiem, a jednocześnie zbyt mocno przekonana o swoich racjach, by spróbować zmienić coś w swoim życiu. A jak to wygląda w praktyce? Czynny alkoholik zamiast negować wprost swoje uzależnienie, przedstawia je w sposób łagodniejszy i bardziej akceptowalny przez otoczenie. Jest to nic innego jak minimalizowanie, albo przerzuca odpowiedzialność za swoje zachowania na innych. Jest to obwinianie.
Albo jeszcze inny przykład. Szuka logicznego wytłumaczenia do danej sytuacji. Jest to racjonalizowanie. Za każdym razem, gdy konsekwencje jego pijaństwa stają się widoczne, może powiem inaczej, stają się odczuwalne, osoba uzależniona nie przyzna się, że zawaliła przez to, że piła alkohol. Osoba taka wykreuje sobie w głowie powód, aby usprawiedliwić siebie, swoje uzależnienie, swoją porażkę. Wszystkie wymówki mają jeden cel. Chronią przed poczuciem winy, smutkiem i odrzuceniem. Czynnemu alkoholikowi pomagają one zebrać siły po przegranej. Bo tak naprawdę alkoholik widzi swoją przegraną. Boli go to, ale mimo to walczy. Tej walce towarzyszy często takie wewnętrzne załamywanie się poczucia własnej wartości. W efekcie zachowania, decyzje czy postawy życiowe osoby uzależnionej są w dużym stopniu niczym innym jak manipulacją. Doskonałym wizualnym przykładem mechanizmu iluzji zaprzeczeń jest obrazek, który można zobaczyć na stronie codzienne motywacje kropka p l, zakładka kilka słów o alkoholizm w pigułce i artykuł o nazwie System iluzji i zaprzeczeń. Obrazek ten przedstawia osobę przeglądającą się w lustrze. Osoba ta jest w zniszczonym ubraniu i jest mocno, że tak powiem, sponiewierana. Mogę tu trochę zafantazjować, że wygląda tak, jakby była na dużym kacu zaraz dzień po piciu. Natomiast przyglądając się w tym lustrze, widzi ładnie ostrzyżonego gościa w smokingu i pod muszką. Widzi to, co sama chciałaby widzieć, ale rzeczywistość jest jednak inna. Najbardziej przerażające jest jednak to, że ta osoba wierzy, że tak wygląda. Przemyślenia zostawiam Wam, moi drodzy. Zapraszam do komentowania oraz do kontaktu. Dziękuję za uwagę. Dodam jeszcze, że aby być na bieżąco z materiałem, jaki tworzę, zapraszam do subskrypcji kanału oraz do odwiedzenia strony codzienne motywacje kropka p l. Jeśli natomiast chciałbyś wesprzeć moją pracę oraz rozwój portalu, zachęcam do zostania patronem. Możesz to zrobić na przykład klikając na stronie w banner Patronite. Jeszcze raz powodzenia i do usłyszenia.